Wyspa nad pustką. Udało ci się. Po wielu kilometrach marszu przez niekończące się płaskie równiny poziomu 998 padasz z wycieńczenia. Powinieneś być martwy, ale tak nie jest. Zamiast tego kładziesz się na czymś, co wydaje się być piaskiem. Czarny piasek. Jakby ktoś pomalował go sprayem na czarno. Zagłębiasz w nim rękę, podnosisz go i pozwalasz, by wpadł ci między palce. Wszystko jest zupełnie czarne. W ciemności ledwo widzisz swoją rękę. Wstając, patrzysz na czarne jak smoła plamy i słoną wodę oceanu, która spływa z krawędzi wyspy w pustkę. Wyspa Pustki. Poziom 999. Tysięczny poziom Backroomów. Spoglądasz w niebo, widząc nad sobą ciemną, statyczną jak telewizja pustkę. Na skraju wyspy granica między czarnym jak smoła piaskiem, a niekończącą pustką poniżej jest prawie niewidoczna. Próbując zobaczyć coś pod wyspą, ślizga ci się ręka. Spadasz z wyspy. Pod wpływem adrenaliny obserwujesz, jak dno wyspy podnosi się ku niebu, a ty spadasz w pustkę. Gdy zamykasz oczy i godzisz się ze swoim losem, twardy piasek uderza w twoje plecy, a ból sprawia, że oczy znów się otwierają. Znów leżysz na wyspie. W oddali słyszysz słaby szept. Nie ma ucieczki. Odwracasz się gorączkowo, oczekując, że jest tam jakaś istota. Ale zamiast tego nic. Nagle czujesz szarpnięcie za rękaw. Odwracasz się z powrotem. To dziecko. Małe dziecko, które wygląda tak samo jak ty. Dziecko szepcze do ciebie. Czy jestem twoją przeszłością, czy przyszłością? Te słowa wywołują u ciebie ból fizyczny. Zamykasz oczy najbardziej jak potrafisz, ale nic się nie zmienia. Nadal widzisz wyspę. Nadal widzisz dziecko. Nadal czujesz ten przejmujący ból. Otwierasz oczy i widzisz swój dom. Albo to, co było twoim domem. Ci, których tak bardzo kochałeś, otaczają cię, patrząc z obrzydzeniem na twoje gnijące zwłoki. Budzisz się. Dziecka już nie ma. Wiesz, że coś ci to robi. Krzyczysz w pustkę, żądając odpowiedzi, kto ci to robi? Bum. Uderzenie w kark, które powala cię na piasek. Odwracasz się. To ty. Chwytasz sam siebie za szyję i dusisz, krzycząc, sam to sobie zrobiłeś. Światło znika z twoich oczu, a ręce coraz mocniej zaciskają się na twojej szyi.
Gdy światło znika z twojego wzroku, w twojej głowie pojawia się wspomnienie. Każdy błąd, jaki kiedykolwiek popełniłeś. Każda osoba, którą kiedykolwiek skrzywdziłeś. Każdy grzech, jaki popełniłeś. Wszystkie one pojawiają się w twojej głowie. Każda z nich z ciebie drwi. Skrzywdziłeś ich. Nie mogłeś ich uratować. To wszystko twoja wina. Wspomnienia ulegają zniekształceniu, a ludzie w twoich wizjach stają się odrażającymi potworami, krzyczącymi na ciebie. Desperacko próbujesz uciec od własnego umysłu, krzycząc na cokolwiek, co ci to robi. I wtedy to widzisz. Osobę, która cię torturuje. Stoi odwrócona do ciebie plecami, śmiejąc się i mówi: któż to zrobił? Jakby się z ciebie nabijała. Wściekłością uderzasz ją w kark. Sam to sobie zrobiłeś. Krzyczysz, dusząc ją najmocniej jak potrafisz. W końcu jesteś martwy, ale szepty nie ustają. Słowa dręczą cię w kółko i w kółko, a twój umysł wypełnia się każdym pojedynczym słowem. Krzyczysz. Krzyczysz i krzyczysz, błagając, żeby to się skończyło. Modlisz się do jakiejkolwiek siły, która tam jest. Proszę, wypuść mnie! Krzyk dochodzący z wnętrza trumny jest stłumiony. Jakby osoba nie mogła oddychać. Błagają, żeby ich wypuścić, ale już nie żyją. Chichoczesz do siebie, zastanawiając się, kto byłby na tyle głupi, żeby robić te wszystkie okropne rzeczy. Aż w końcu widzisz swoje nazwisko na kamieniu nagrobnym. Ręce na twojej szyi wciąż cię duszą, w tym samym momencie twoja szyja jest złamana, oczy zalane łzami i krwią, uszy zalane szeptami. Ale walczysz, strącając się z wyspy. I na chwilę, tylko przez jedną chwilę jest spokojnie. Cicho. I w tej samej chwili padasz na kolana. Krzyczysz w pustkę, żałuję. Krzyczysz, błagasz, prosisz, błagasz o przebaczenie za każdy grzech, który popełniłeś. Każdy z nich jest wciąż świeży w twojej pamięci. Słyszysz za sobą coraz bliższe kroki i z obrzydzeniem patrzysz na człowieka, który klęczy, błagając jak słabeusz. Pędzisz do niego, wiedząc, gdzie uderzyć, by skręcić mu kark. Ale ty wciąż błagasz o przebaczenie. Wymieniasz wszystkie swoje grzechy i kiedy ostatni z nich opuszcza twój oddech, słyszysz szept do ucha. Zostało ci przebaczone. I wtedy wschodzi słońce. Zza okna twojej sypialni wschodzi słońce. Ledwie pamiętasz, co się stało. Na pewno miałeś jakiś koszmarny sen. Boli cię kark. Przez chwilę w twojej głowie odbija się jedno zdanie ze snu.
Pomieszczenia w backroomach. Co to do cholery są backroomy? Wzruszasz ramionami, bo to słowo traci dla ciebie jakiekolwiek znaczenie. Ktoś, kto cię kocha, woła twoje imię z zewnątrz, pytając, czy wszystko w porządku. Odpowiadasz. Tak, nic mi nie jest. Dzień dobry. Przyciągasz się i głośno ziewasz. Myślisz sobie, muszę się tylko napić. W końcu masz obowiązki. Sięgasz do swojego stolika, otwierasz butelkę wody migdałowej i wypijasz ją. Jest nowy dzień. Otwierasz okno i czujesz zapach świeżego powietrza na zewnątrz. Niebo wygląda pięknie. Słońce jest ciepłe. Śmiejesz się do siebie, zastanawiając się, dlaczego jesteś taki szczęśliwy. Jesteś w domu. Poziom 999 to tysięczny poziom backroomów i ostatni poziom gromady pierwszej. Poziom 999 wygląda jak ciemna, tropikalna wyspa unosząca się nad bezkresną, czarną jak smoła pustką. Wyspa składa się z piasku, palm i wody, a wszystko to spowite jest w całkowitej ciemności. Na tym poziomie nie ma żadnych potwierdzonych jednostek. Spadnięcie z wyspy w pustkę poniżej powoduje, że spadasz z powrotem na wyspę z góry. Gdy spędzisz więcej czasu na poziomie 999, prawdopodobnie doświadczysz halucynacji, wizji swoich wspomnień. Wspomnienia te składają się z największych żalów i najstraszniejszych rzeczy, które zrobiłeś w swoim życiu, w backroomach lub poza nimi. Wspomnienia zaczną przechodzić do możliwych wizji twojej przyszłości, z których większość jest zazwyczaj mroczna i ponura, jak na przykład młoda śmierć, ale mogą to być również wizje lepszej wersji siebie, pokazujące, kim moglibyśmy być, gdyby nie popełnione błędy. Wreszcie, szepty różnych głosów zalewają umysł osoby, szydząc z jej żalu i błędów. Wizje te są opisywane jako tortury. Szepty zostały opisane jako istota lub istoty, która wie wszystko o ludziach wchodzących na poziom 999. Jest to prawdopodobnie siła stojąca za wizjami, wykorzystywanymi do torturowania tych, którzy wchodzą na poziom. Poniżej znajduje się lista niektórych z rzeczy, które szeptano ocalałym. Jesteś bezużyteczny. To wszystko była twoja wina. Nie mogłeś ich uratować. To jest twój koniec. Zobacz, kim mogłeś być. Nigdy nie opuścisz tego miejsca. Czy jesteś z siebie dumny? Zasługujesz na to. Nigdy nie możesz stąd uciec. Bazy, placówki i społeczności. Na tym poziomie nie ma żadnych społeczności ani placówek. Wejścia i wyjścia. Wejścia.
Przejdź kilkaset mil do obszaru trzeciego na poziomie 998. Kiedy w końcu padniesz z wyczerpania, głodu lub odwodnienia, stracisz przytomność. Po przebudzeniu się znajdziesz się na poziomie 999. Na wszystkie objawy, które doprowadziły do utraty przytomności, znikną. Wyjścia. Jest tylko jeden sposób na opuszczenie poziomu 999. Żałuj za swoje grzechy, które popełniłeś w życiu. Każdego z nich. Łatwo będzie je zapamiętać, ponieważ podszepty zmuszą cię do ponownego przeżycia ich wszystkich. Nie każdy ma dość siły woli, aby to zrobić, gdy dręczą go wizje. W zależności od ciężkości grzechów, jeśli nie będziesz pokutować, umrzesz lub zostaniesz odesłany na poziom 0. Możliwe też, że szepty zadecydują o innym losie, który będzie bardziej odpowiadał popełnionym przez ciebie grzechom. Jeśli udało ci się skutecznie odpokutować, szepty powiedzą: wybaczono ci, możesz iść dalej. W tym momencie obudzisz się na poziomie 1000. Jest to jedyny sposób, by dostać się do drugiej gromady poziomów. Jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę i subskrypcję oraz komentarz, bo dla was to niewiele, a kanałowi daje ogromnego boosta. Jeżeli chcecie dołączyć do naszej społeczności na Discordzie, gdzie możemy pogadać albo pograć, zapraszam was do linku w opisie. Tak samo jeżeli chcecie wpaść na TikToka, tam również znajdziecie link. Jeżeli chcecie też pomóc inaczej mojemu kanałowi niż tylko przez suba i łapkę, odpaliłem wspieranie, link w opisie, zapraszam was serdecznie, macie fajne bonusy. A teraz nie zatrzymuję was, moi wędrowcy, i do usłyszenia w kolejnym raporcie.